Witam was serdecznie z tej strony Baranek kropka p l. Dzisiaj wam pokażę moje hodowlę, stan hodowli jak na dzisiejszy dzień, jak to wszystko wygląda, jak to się wszystko pokazuje i w ogóle wiedzie i tym podobnym. No to zapraszam na krótką prezentację. Oc- oceniajcie, co mogę wam pokazać. Tu macie pięć młodych, dalej pięć, nic się nie zmieniło jak na ten czas. Yy, młodych hawanów, baran, baranów jest, są bardzo silne, jak widzicie, ruchliwe bardzo. Niektóre tu się już uszy położyły, poukładały, znaczy uklepnęły. No ale jak na razie jest wszystko dobrze. Co mogę wam powiedzieć dalej? Zielonkę, jak widzicie, tutaj mam, mm, to jest, yy, dokładnie to się nazywa, yy, yy, no, lucernia. Też dobrze już jedzą powoli, tak to jedzą mieszankę zbożową. Tak jak widzicie, tutaj macie samicę, jest zakocona. O, ten, pokaż się tutaj nam. O, boi się trochę, bo jest zakocona. Tu macie małą, młodą, malutką samiczkę, jak widzicie. Tu też śpią, bo leżą sobie, odpoczywają, bo jest trochę duchota dzisiaj u nas jest. Na razie słońce było takie, że słońce było właśnie, słońce było, ale teraz już nie ma. Co wam mogę teraz pokazać? No chodź tu mały, tam połóż się z matką. Tu macie sta samca barana francuskiego Hawanę. Ten samiec będzie jeszcze żadnej samicy nie krył, ma gdzieś około dziewięciu, no dziewięciu miesięcy, mniej więcej. Samiec jest ruchliwy, tylko zaraz jest taki bardzo śpiący, jak widzicie po nim, po samcu. Chodź, pokaż się nam tu. Jest gorąco, po prostu się troszeczkę, bo duchota jest tu, i, ale jest bardzo wielki, jak na, na tego samca. On widzicie, spokojny jest, lubi się tam, jak się go tak drapie i w ogóle. Śpiący jest po prostu, jest po prostu duchota dzisiaj u nas, jest bo gorąco. Widzicie, tak matka się położyła tam z nimi. Dobra, pokażę wam następną. Co jest. Dobra. Trzymajcie następną parę.
Macie tutaj samiczkę, drugą, srokatą, z innego miotu, całkowicie, jest zakocona tak samo. Też jest taka przyjazna jest bardzo. No ale też widzicie, jest gorąco. Ja tak powstałem jeszcze raz. I wszystkie się tak chowają, bo jest bardzo upalnie dzisiaj u nas, w naszym rejonie, w mojej wsi. Teraz wam pokażę samca. O, jak widzicie, pokażcie tutaj. Jest pełnobarwny. Ten samiec już został, pokrył dwie samice moje, które te młode są właśnie po tym samcu. Samiec jest bardzo dobry reproduktorem, jak na ten jest oczywiście z rodowodem. Wszystkie te moje króliki tutaj, co tu widzicie, mają, posiadają rodowody, oprócz młodych. Młode, jak mówiłem, są z osiemnastego lipca, mam półtora miesiąca. Co dalej? Kurde, jest ten patyk, dobra. Co dalej? No, co mogę wam powiedzieć? No, młode rosną. Jak na razie jest dobrze wszystko. Zobaczymy, co dalej przyjdzie czas. Filmiki macie z nową jakością Full H D. Jak chcieliście, żebym lepszy, lepiej nagrywał, no to macie nagrane właśnie wszystko teraz z dobrą jakością Full H D. No i myślę, że filmik się wam będzie podobał, to co nagrywam teraz. Nie mam za dużo pamięci w tym te, na tej, no, to, to, tutaj mam małą kartę właśnie, dwugigówkę, jak dobrze pamiętam, no i nie jest za dużo wytrzymałość, ale wszystkie się chowają, bo jest tak gorąco. Co tu może, bo walona skóra. Ale chowajcie się tam bardziej może. Ten srokaty tutaj też tak widzę. U mnie króliki non stop dostają mieszankę zbożową, też są ten, no ale widzicie, no gorąco jest po prostu dzisiaj, duchota. Jest duszno, ale no myślę, że nie będzie. Jakie plany? No na pewno będę powiększał hodowlę w Hawan, tak jak mówiłem w kolejnych filmikach wcześniejszych. Na pewno to będą Hawany. Mam zamiar kupić ze trzy samice, ze, ze dwie pełnobarwne i, i może jeszcze dwie srokate. Ze dwa samce, trzy max. No i to puszczać wszystko po kolei, tak, żeby było dużo młodych. Żeby coś pokazał w kieleckiej wystawie, bo jestem z okolic Kielc. No i myślę, że wszystko pójdzie dobrze. Jak na razie wszystko idzie w tym dobrym kierunku.
I co mogę wam tutaj powiedzieć dalej? No jak widzicie, już temu myślałem też nad inną rasą też zahodować. Bardzo mi się podają wiedeńskie, niebieskie, ale są w Polsce, dużo jest, ale no, zobaczymy jeszcze. Na razie to zostaje przy Hawanach. Hawan to są moje pierwsze króliki takie właśnie z barwy, bo wcześniej miałem niebieskie. Niebieskie też były ładne, ale musiałem, miałem powód sprzedaży, bo chciałem zlikwidować hodowlę, a teraz zacząłem niedawno. No i powoli roz, roz, hodowlę rozwijam właśnie z Hawanami. Widzicie, jak się położyły. Sami widzicie. Kurde no, <laughs> małe pieski wszystkie się położyły, bo im to po prostu jest duszno. Przydałoby się trochę deszczu, ale coś zrobić. No nic no. Może wam się ten film spodobał. Łapki w górę, duża subskrypcja, duże ten. Dziękuję wam za wszystkim polubieniem, że polubicie moją stronę, kanał, miłe komentarze. Myślę, że film wam się spodoba. Teraz jest to jakoś Full H D, tysiąc osiemdziesiąt Full H D. Myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będziecie mnie obserwowali non stop, chcieli lepsze filmiki, wszystko ten. Będę się na o to starał, ale myślę, że jak będziecie ze mną dobrze współpracować, dawali łapki w górę, miłe komentarze, wszystko to co trzeba, to na pewno was będę kamer dawał filmiki nowe, lepiej nagrywał i tą kamerką oczywiście, bo jest bardzo dobra. No i czekajcie na następny filmik. Pozdrawiam, cześć.